To już mierzy temperaturę.
36, nie? No tu masz zresztą podawana maksymalnie 35, 36, no nie? To jest w rogu podawane.
Tak.
No.
To jest pan niedokrwisty albo zimnokrwisty.
Nie, temperatura ludzkiego ciała nie ma na powierzchni tyle jak w środku.
Jeszcze pół stopnia, tak?
Jeszcze kwestia dobrania parametrów. No ale teraz wychodzą prawie.
No ale temperaturę skóry się mierzy właśnie.
Prawie, że to.
Słucham?
Temperaturę skóry się mierzy. O, już lepiej.
A teraz pomierzę.
O. To może niepotrzebnie zdenerwowałem, bo prawie o stopień wzrosło.
Dobrze jest, niech tam się. Nie,
To wszystko zależy, czy skóra jest sucha, wilgotna. Nie ma tak i też nie wyjdzie ta temperatura ludzkiego ciała na ręce, ponieważ no tutaj mamy zimniejszą rękę niż nasz organizm.
A ja przyszedłem z dworu, będę cieplejszy. Chyba.
no to jak tu żółty, no mówię, wiesz.
No skala jest temperatur tutaj. Kamera automatycznie się dostraja od minimalnej do maksymalnej temperatury w obszarze, jaki widzi. I tutaj mamy skalę, czyli te białe punkty to są w okolicach 35,3 stopnia.
4 tutaj mamy, nie?
W zależności od tego, jaki
W jakiej skali? Znaczy
skala jest po prawej stronie.
Celsjusza?
Tak.
A Radek Wilczek z Radia Łódź mówi, że wiatr wieje w Łodzi z prędkością 60 stopni Celsjusza.
No to
Także myślałem, że to będzie w kilometrach wyskalowane.
nie.
Człowiek robi teraz doktorat na Politechnice.
To jest.
Nie, tu kamerę zrobić.
O.
I tu rękę jeszcze, nie, tu rękę, tu, tu rękę.
Tylko dalej troszeczkę.
No to dalej, no to masz swoją rękę.
Bo ma pan małego palca zimnego.
A można sobie zdjęcie zażyczyć?
Tak?
Stygnie pan już.
Mogę to jeszcze podnieść.
Nie na darmo mawiają Hollywood. Okulary bardzo ładnie odbijają.
No, szkło jest nieprzepuszczalne na tej długości fali, a podczerwieni
Szczególnie lustrzanka ze srebrem.
to nie będzie po prostu.
Zdjąć?
Działają jak...
Zdjąć czy nie? Jasne. 80% ciepła traci organizm przez skórę właśnie czoła. Głowy.
Czyli żółte są najbardziej gorące?
Tak, te białe punkty tak.
Później żółte i czerwone. Mówiłem, że będę ciepły po wyjściu z autobusu.
Powiedzmy się
O. Schwarzenegger miał przyjechać gubernator do Łodzi 6 lat temu. Widzę, że jednak jest. Dobra. Piękne zdjęcie do albumu rodzinnego. No super. Wyszło? Aha.
Przy takiej matrycy, proszę pana, to moment jeszcze może zobaczymy.
No, bo to nie będzie moje ulubione zdjęcie do albumu rodzinnego. <laughs>
Poszło?
Tak.
No to w tej palecie.
Tylko 30 stopni na czole? A mówią, że 80% ciepła traci się właśnie przez skórę głowy.
Ale to nie znaczy, że pan ma wysoką temperaturę.
Szczególnie czoła. Czyli nie 36 na głowie. 31 zaledwie.
No może troszkę źle mierzy, bo to jest, wie pan, to jest prostsza kamera, ale
No 30, 31 stopni. Na każdego smartfona to pasuje?
wszystkie, które mają tak zwany USB OTG.
A co to jest OTG?
No jest taki typ mikro wyjścia, które ma sygnałowo zasilający. Może pan na przykład klawiaturę, może nie, może pan podłączyć klawiaturę na przykład, ale nawet to jest tak, że nawet jak panu czyta klawiaturę, to nie musi czytać tego, więc to są...
Nie, no to większość. Aha. Wiem, bo kupiłem klawiaturę właśnie bezprzewodową. Z kabelkiem.
Nie, ale ja mówię o przewodowej przez mikro USB do komórek. To jest tylko dodatkiem, prawda? Tak wygląda.
Idealnie dobrany kolorystycznie, żeby było jeszcze śmieszniej. Super.
Czyli ta kamera ze studia Sowa podglądająca panów w barze, to już jest bardziej profesjonalne rozwiązanie.
Kamery używali czy mikrofonu, bo to też
Z tego, co publikują teraz na internecie z seks zdjęć, które mają na jakiś mini, to widać, że kamery też były. Coś o tej kamerze pan powie?
no co mogę powiedzieć? No ma matrycę 300, no widzi pan, poza tym ja pieję, a o tej to jest 640 na 480 model P640.
Znaczy, mówimy o tej większej, tak? Aha. Aha.
A jeden z droższych modeli.
Jakie zastosowania? Dokładność?
Wszystkie. Bezwzględna odpowiedź, wszystko, co pan chce tym robić, to na pewno czymś takim pan słupów wysokiego napięcia nie zdiagnozuje. Tym pan może.
Domyślam się.
Tylko że to kosztuje 700 euro, a to kosztuje 32 tysiące euro.
No.
No, to jest ta różnica, wie pan.
No widziałem właśnie konkurencję, dokładnie taki sam model.
Tak, tylko wie pan, cała moja konkurencja lirowska to pieje nad tym.
Aha.
A powiedzmy sobie szczerze, to jest szajs. Na firmę, na lidera światowego, jakim się mienili przez ileś lat.
Firma?
FLIR, wypuszczenie czegoś takiego za 700 euro to jest po prostu śmieszne. Jak się idzie w komercję, to się traci, krótko mówiąc, markę.
Zgadza się. W 92 Mercedes wypuścił, Boże, nie pamiętam symbolu, tani model za 30 tysięcy. Model rewelacyjny, nie psuł się, natomiast klienci przestali kupować Mercedesa, dlatego że oni kupowali Mercedesa dla prestiżu i ktoś, kto może sobie kupić za 30 tysięcy wtedy to za 300 milionów, dokładnie.
No. Także wie pan, uważam, że nie mówiąc o tym, że jak tu jest matryca 80 na 60, to co pan tym zobaczy?
Dokładnie. Ojej, faktycznie.
Ja panu pokażę, jak wygląda tam, ludzie wyglądają z tej odległości, a jak wyglądają przy użyciu tej kamery. O, w czarno-białym jak to wygląda. Niech pan zobaczy, jak wygląda z tej kamery.
Jak na Hollywood wygląda jak Predator.
Nic nie widać.
Dokładnie jak na Predatorze, tak? Jak widział żołnierze
Tak? Tylko Predator był kręcony lat temu 30 przy użyciu, jak na tamte czasy, na najnowocześniejszej kamerze z rejestracją, pierwszą rejestracją cyfrową.
30. Aha.
No to wie pan, no o czym my mówimy? Niech pan zobaczy.
Można jedno do drugiego przełączyć? Zaraz. Różnicę widać gołym okiem.
No i moment, bo się coś...
To nie, bo to tak nie zrobimy.
Aha. No, ale widać było różnicę. Dobrze. To można rozróżnić twarze, kształty.
No, a tutaj co pan rozróżni? Niewiele, to jest gdzieś o 2000 zł droższe od tego.
Aha.
2, 2,5.
To dziękuję za pokazanie różnicy. Swoje zastosowania może mieć. Jak popsuł się komputer w jednym z promów kosmicznych, to szukali komputera, mają 4 na wysypisku śmieci.
No, zgadza się.